Modelarskie Kowadło, witam moich widzów. Przed nami inbox bodajże najbardziej złożonego modelu w skali jeden do czterdziestu ośmiu, jaki w tej chwili posiadam na stanie. E, numer katalogowy osiemdziesiąt cztery osiemset siedem, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, rocznik czterdziesty czwarty, jak to tu jest napisane, firmy HobbyBoss, z pełnym wnętrzem, składający się z ponad z blisko czterystu części, a ilość wynika po prostu, że jest pełne wnętrze. Nie tylko tutaj, tutaj, ale też i tutaj. Natomiast figurek w zestawie nie ma. E, Artbox. E, podejrzewam, że jest to gdzieś możliwe w Berlinie, nawet przedmieścia, no bo to malowanie tutaj może poniekąd do, te, do takiego wniosku, y, mnie i was prowadzić. No ale przejdźmy może do konkretów. Zacznijmy sobie od malowania jednego w sumie zielony Russian Green dwa, czyli Russian Green cztery B O. No i tu mamy oznaczenia, tak jak mówię, wydaje mi się, że pochodzą z okresu walk o Berlin. E, oczywiście możemy wykonać każde inne. Książeczka, jak książeczka i instrukcja już zdradziłem. Niezmiernie mnie cieszy, że jest to w formie książki. I p-, mamy tu wykaz ramek części. Nie użyjemy tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięciu części. I tak, początek, no to jest przy, przedział, że tak powiem, załogi, gdzie był kierowca. Później mamy trochę pracy na spodzie. Silnik, przedział silnikowy, jak widzicie, dość bardzo złożony nawet. A szkoda to później wszystko zamykać, bo tego prawie nie będzie widać w sumie, a więc no właśnie. No i tu później zajmujemy się górą. Tu można otworzyć, to też pewnie by szło otworzyć. Dodatkowe zbiorniki, wizjer kierowcy też można otworzyć, myślę. Linka jest dołączona, koła, dalsze obudowywanie modelu koła. Tu bym z górą jeszcze poczekał w sumie z montowaniem, dopóki nie będzie gąsienic. I tu jest ciekawy motyw. Mamy tak zwany, mm, no, element pomocniczy. Zobaczę w praktyce, jak to będzie. No i później tu montujemy już gąsienicę. Bardzo złożone działo. To zaraz Wam pokażę. Lufa jest nawiercona, wieża też pełna, doda-, wy-, pełnie wyposażona. No i w sumie mamy aż dwadzieścia jeden etapów prowadzących nas do y, wykończenia tej miniatury. No i teraz zacznijmy prezentację. Może na początku y, kalkomanie. Proszę bardzo, jesteśmy Hobby Bossa.
To jest do dwóch zestawów, osiemdziesiąt cztery osiemset siedem i osiemdziesiąt cztery osiemset dziewięć. Proszę bardzo, napisy są wyraźne. Tu mamy wersję z innego państwa, tu, tu jest Rosja. No, zobaczę w praktyce, który kraj wybiorę. To jest chyba z Wietnamu, bodajże było określenie północnego. No i tu mamy tak, elementy przeźroczyste do reflektorów, przepraszam. Wspomniana linka hamulcowa, chociaż, li, co ja gadam, nie hamulcowa, tylko mm, holownicza oraz ciekawy grill na silnik już wklejonym elementem fototrawionym. Fajna rzecz w sumie, <laughs> nie trzeba się babrać w elementy fototrawione. No i teraz kadłub podzielony na dwa elementy, to wszystko będzie wypełnione po brzegi. No oczywiście, hmm, akurat tutaj na zewnątrz nie widzę śladów paskudnych po wypychaczach, to trzeba usunąć na pewno. Tu będą, dlatego tu trzeba przynajmniej minimum wnętrza zamontować, żeby tu nie działo, nie ziało pustkami. W środku a, są jakieś ślady, ale one będą zakryte. No i góra teciaka. No tu uważam akurat słabo są zaznaczone miejsca, gdzie powinny wchodzić poręcze. I tu myślę powinno być to trochę bardziej nawiercone. Taka moja uwaga wstępna. No to wiadomo się usunie, to może być otwarte. Tu na karabin. Wygląda to ok. Było to ładnie zabezpieczone na czas mm, transportu. Za to HobbyBoss naprawdę ma u mnie plus. No ale przejdźmy teraz do elementów z plastiku. Wszystkie są w jasno-szarym plastiku. Tu mamy akurat elementy silnika, kół i zawieszenia, ramka B. Proszę bardzo. Ładnie to wszystko wygląda nawet. Nie rozumiem niektórych, którzy się czepiają Hobby Bossa, że to taka uboższa Tamiya. Naprawdę wahacze. To jest chyba, to są już chyba gąsienice jakieś, jedenastka, nie jestem pewien. Jest, ten element wygląda całkiem ok. No i teraz y, ramka A, elementy silnika, ciąg dalszy. Naprawdę dla mnie to jest aż szkoda, że to wszystko, wszystko zostanie później schowane w tym, w, w zamkniętym wnętrzu. Muszę znaleźć sposób, wiecie, drodzy widzowie, żeby to otworzyć. No i jedziemy dalej. Ramka tym razem oznaczona, zaraz wam powiem, akurat oznaczenie gdzieś znikło. A, jest, D. Mamy tu amunicję, którą znajdziemy w wieży. Wieży, przepraszam. Oczywiście za chwilę przejdziemy dalej. Elementy wnętrza.
Elementy działa. Armata jest nawiercona. To duży plus, naprawdę. To nie jest takie oczywiste w dzisiejszych czasach. Przyjrzyjmy się jeszcze tak. O, jest ok. Kolejna ramka, element, trochę elementów wnętrza, fotele kierowcy, trochę się błyszczą, widzę. Delikatna nadlewka jest, ale pff, litości. Ślady po wypychaczach, tu wam od razu powiem, są tam, gdzie ich widać yy, nie będzie. Yy, we wnętrzu bodajże. Proszę bardzo, ramka C. Tu, jak mówiłem, jest taka minimalna nadlewka, ale co, co to jest? Tu myślę, trzeba będzie, będzie być bardzo ostrożnym przy wycinaniu, ale modelarze mają praktykę i wyćwiczoną cierpliwość, że tak powiem, w wycinaniu takowych małych elementów, nie oszukujmy się. Lecimy dalej. Momencik, bo mi coś wypadło i nie jest to dysk. <laughs> No i teraz leci kolejna ramka. L, L, wieża. O, to będzie można otworzyć. To też. No oczywiście wieży można nadać odpowiednią strukturę. O, tu są trochę bardziej wgłębione te na, mm, na poręcze. Tu wchodzi mnóstwo elementów do środka. No są ślady po wypychaczach. A i owszem. I kolejna ramka, trochę elementów wnętrza. Poręcze, które... Hmm, no ja bym je chyba wymieniał na inne elementy, ale o tym za chwilę. Też to wygląda całkiem, całkiem. Nie będę marudził. E, tutaj jest ramka podwójna, to są koła. Proszę bardzo. Bardzo fajne, takie już nawiercone. Jestem jak najbardziej za, a nawet przeciw. Jak to się mówi. No i ostatnie dwie ramki, też zdublowane, no to są gąsienice. Proszę bardzo. No nie ma, mają nawet charakterystyczne ugięcie tutaj, widzę. Więc to jest fajnie pomyślane. No i generalnie, no, Jakby to ująć, jestem jak najbardziej za, niech to będą jakieś elementy. Czy są jakieś inne modele? No oczywiście, że są, wspomniana Tamiya, tylko że Tamka nie ma pełnego wnętrza. Więc trzeba by wszystko dokupywać tak naprawdę. A po co tracić kasę? Następnie, co jeszcze są? No HobbyBoss też ma swoje i tyle w jeden do czterdziestu ośmiu dodatki. Można się pokusić o metalową lufę, a i owszem. Myślę, że to byłby do, do, dobra rzecz. Pokusiłbym się też na przykład, jeśli otwieram już wszystkie włazy, no to załogę do tego czołgu, przynajmniej kierowcę, jakiś chłop wystający. Też bym się o to pokusił. No i być może wymieniłbym te poręcze i szukał jeszcze jakichś luf karabinów tutaj, zamienników. I to w sumie wszystko. Model jest naprawdę ciekawy, skomplikowany, złożony. Na pewno nie jest dla początkujących. To trzeba na wstępie powiedzieć. To już jest dla takich średnio zaawansowanych modelarzy. Taka moja opinia. No i tak, nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a was wszystkich do komentarzy, lajków, ale też do odwiedzenia mojego Facebooka, TikToka, Instagrama i Blogspota, a i też również Skymates, tam też się pojawiają moje galerie, tam jestem pod nazwą M Kowadło. Pozdrawiam, dzięki, cześć.